Dzień dobry, mam na imię Joanna, jestem przewodnikiem miejskim po Stalowej Woli. Dzisiaj jestem w dzielnicy Stalowej Woli w Charzewicach, w parku, gdzie kiedyś mieszkał ród Lubomirskich. Chciałam opowiedzieć o parku samym, o miejscach, w którym się znajdujemy, o pomnikach przyrody, ale także o Lubomirskich. Jestem dzisiaj w Charzewicach. Okazuje się, że mimo że Stalowa Wola ma 85 lat, to w swoich granicach administracyjnych ma dzielnice, które są znacznie, znacznie starsze. I taką dzielnicą, która została przyłączona do Stalowej Woli w 1977 roku, są Charzewice. Kiedy w 1723 roku zakupił Rozwadów i Charzewice Jerzy Ignacy Lubomirski, mieszkał jeszcze w Rzeszowie. Dopiero jego syn Franciszek Grzegorz przeniósł tu siedzibę rodową i w ten sposób rozpoczęła się linia rzeszowsko-rozwadowska. Franciszek Grzegorz wybudował tutaj siedzibę rodową, był to pałac letni, właśnie w tym miejscu, w którym stoję. Niestety pałacu letniego w tej chwili już nie ma, został on zniszczony w 1915 roku, wpierw rozsabrowany przez wojska rosyjskie. Wtedy też wywieziono bardzo dużo pamiątek rodowych Lubomirskich, między innymi buławę hetmana Hieronima Lubomirskiego spod Wiednia, jak również chorągwie, która była pod Chocimiem. Pałacu letniego już nie ma, ale zachowały się jeszcze różne podworskie budynki, między innymi stajnia, powozownia, wieża dla oficjalistów czy domek myśliwski. Możemy spacerować wydeptanymi ścieżkami parku i podziwiać piękną roślinność. Park ma powierzchnię 13 hektarów, przepiękne i różnorodne gatunki drzew, krzewów. Po przejściu od bramy możemy powędrować 200-metrową aleją dębową. Nasadzone są tam drzewa, jest to dąb czerwony, około 160 sztuk. Wędrujemy do Kamiennej Górki. Co to za miejsce? Jestem przy Kamiennej Górce. Był to kopiec usypany na zlecenie księcia Jerzego Romana, syna Franciszka Grzegorza, dla upamiętnienia, ale także i w ramach podziękowania za to, że siedziba Lubomirskich, jak i cała rodzina nie ucierpiała w czasie rebelii chłopskiej.
za czasów powstania Jakuba Szeli. Książę kazał usypać kopiec, złożyć granitowe kamienie, a na samym górze stanął drewniany krzyż. Wiecie, że za czasów księcia Jerzego Romana w Charzewicach była oranżeria? Książę Jerzy Roman, zakochany w swojej żonie Felicji, która niestety nie odwzajemniała jego uczuć, sprowadził oryginalne drzewa egzotyczne. Były tam ogrody ze szklarniami, w których były uprawiane owoce południowe, takie jak cytryny, ananasy, pomarańcze. Nawet krakowska kawiarnia Maurica serwowała swoim klientom smażone ananasy prosto z charzewickiego ogrodu. Spacerując po parku mijamy drzewa, które są pomnikami przyrody. Mamy 8 takich drzew zakwalifikowanych jako pomniki przyrody. Są tu dwie sosny wejmutki, są dwa jesiony, jest buk, lipa, dąb przypułkowy i topola holenderska. Najwyższą z pomników przyrody jest topola holenderska, zwana topolą księżnej Agaty. Ma ona 31 metrów wysokości. Dąb przypułkowy zwany jest dębem księcia Jerzego. Dąb księcia Jerzego i topola księżnej Agaty mają ponad 100 lat. Natomiast mamy wśród pomników przyrody jesiona, który ma ponad 220 lat. Książę Jerzy Roman to także wielki mecenas kultury. Między innymi przeznaczył specjalne pieniądze dla Towarzystwa Krakowskiego Naukowego. I miało być to stypendium dla naukowców, którzy pracują nad naukami ścisłymi i nad zastosowaniem ich. Książę miał tam jedno zastrzeżenie. Wszystkie prace, które wychodziły, miały być pisane w języku polskim. Książę Jerzy Roman wprowadził także swój własny system pieniężny, mianowicie żetony, którym płacił chłopom, ale chłopi mogli tylko wydać je w karczmach należących do księcia, więc pieniądze wracały. Zgromadził on olbrzymi majątek i starał się o ordynację. Park to miejsce na piękne spacery, na plenery zdjęciowe. W zasadzie w każdej porze roku jest cudowny. Taki trochę dziki, romantyczny. Wiosną kwitną tutaj przepięknie wielkie magnolie. Są kobierce zawilców, fiołków. Jesienią cudownie przebarwiają się drzewa. Oczywiście lato pełne zieleni i zima także ma swój urok.